Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry, Agnieszko, witam Państwa serdecznie również. Trzecia nasza rozmowa dotycząca budowania poczucia własnej wartości i tego, czym w ogóle jest poczucie własnej wartości. Rozmawialiśmy już o zakazach, które nas ogranicza-, ograniczają w tym obszarze i powiedzieliśmy sobie o nakazach, a dzisiaj spróbujemy porozmawiać o tym, no jak odzyskiwać życie i jak odzyskiwać autonomię.
Jeszcze dodałabym moje ulubione, jak dać sobie prawo do życia, bo poczucie własnej wartości jest bardzo mocno związane z prawem do życia, które no niestety kiedyś nam ktoś odebrał, a albo wmówił, że go nie mamy, a tak naprawdę mamy i możemy podjąć decyzję, że będzie inaczej.
Mhm.
Czyli dzisiaj rozmawiamy o tak zwanych przyzwoleniach. Zbyszku, co to są przyzwolenia?
No to jest coś, co nam pozwala zdjąć te czary, które ktoś na nas rzucił w dzieciństwie. To nie jest też tak, że my w tym dzieciństwie dostajemy same zakazy i same nakazy, bo, bo też trochę tych przyzwoleń mamy w sobie, no ale, ale jest ich tak niewiele albo są tak mało istotne dla nas z perspektywy tych zakazów, no, że nie wspierają, nie dają siły, nie dają nam mocy. I co to są te przyzwolenia? No łatwo by można było powiedzieć, że to jest coś przeciwnego zakazom. Czyli, czyli jest tak, że, że jeśli mamy zakaz nie bądź ważny albo nie istniej, to prostym przyzwoleniem jest bądź ważny i istniej. Ale to też nie jest takie proste,
No właśnie.
ponieważ przyzwolenie nie jest Pro, nie jest takie wprost przeciwstawnością zakazu.
Mhm.
Czym jest przyzwolenie? Przyzwolenie jest czymś, akceptacją na to, um, że ja mam prawo do istnienia, ale w dowolnej, wybranej dla siebie postaci i formie. Albo mogę być ważny w takim, w takim kształcie, w jakim ja trochę decyduję na to, co jest dla mnie ważne. Więc przyzwolenie jest nie tyle prostym zaprzeczeniem zakazu, co jest otwar- otwarciem pewnego potencjału, pewnego, pewnych możliwości do tego, żeby wybierać w tej przestrzeni przyzwolenia to, co ja uznaję za komfortowe dla siebie.
Mhm. I to co, to, co jest ważne, co chciałabym podkreślić, to to, że zakazy i nakazy dostaliśmy.
Mhm.
A i, i już dobrze, żebyśmy sobie nie budowali kolejnych, natomiast przyzwolenia to jest to, co ja mogę zacząć sobie sama mówić do siebie.
To jest, ale poszłabym nawet o krok dalej, że w dorosłym życiu tylko ja mogę dać sobie przyzwolenie. Czyli ty mi możesz mówić, wiesz, Aga, możesz być ważna, możesz wybierać, możesz mieć swoje miejsce, a jeżeli ja sobie tego nie przepuszczę przez siebie, czyli jeżeli ja sobie w środku nie dam tego prawa, to to się nie wydarzy. Ja kiedyś pracowałam z młodzieżą i mm, z młodzieżą z zaniżonym poczuciem własnej wartości, właśnie z takim poczuciem, że nie mam prawa do, czyli nawet powiedziałabym z tak zwaną trudną młodzieżą, choć ja nie lubię tego słowa, ale to były dzieciaki z marginesu. I oni bardzo uważali, że nie zasługują na różne rzeczy <clears throat> i pewnych rzeczy na swój temat nawet nie byli w stanie wypowiedzieć. I zrobiłam z nimi takie ćwiczenie, w którym mieli napisać: mój najlepszy przyjaciel ma prawo do. I wszyscy pisali przepiękną, długą listę. Ma prawo właśnie do bycia ważnym, do spóźniania się, do bycia kochanym, do popełniania błędów. I cudnie się rozpisywali. I potem ja prosiłam, okej, a teraz weź tą kartkę i przeczytaj ją tak, jakbyś ty miał powiedzieć, ja mam prawo do. I powiem szczerze, że wielokrotnie robiłam to ćwiczenie i wielokrotnie było ono dla mnie poruszające, bo ludzie nie byli w stanie przeczytać swojego własnego pisma.
Mhm.
Czyli kiedy to mieli przeformułować na ja mam prawo do, to tak jakby głowa nie puszczała. A, i na przykład jeden chłopak mówił, a mogę ominąć kilka, bo one są dla mnie za trudne, albo w ogóle nie mogę sobie wyobrazić, że mógłbym mieć do tego prawo.
Mhm.
To jest o tym, jak bardzo, bardzo potrzebujemy być dla siebie czuli, delikatni i wyrozumiali w tych właśnie, no, ja bym powiedziała po swojemu, przeciwzaklęciach, nie? Przeciwzakazach, przeciwnakazach, czyli tych przyzwoleniach albo nawet powiedziałabym przywilejach.
Mhm. W przywilejach to trochę tak brzmi, tak, mi się tak kojarzy, że, że znowu jest coś, co, co jest takie specjalne, co jest takie, co, to, tak, tak mi zabrzmiało, to, że ja muszę trochę zasłużyć na ten przywilej, albo, albo trochę mnie inaczej pozycjonuje niż, niż innych, i, a, a ja bym przy przyzwoleniach generalnie tego unikał i, i trochę A T mówi, że jakby nie ma, nie ma takiej potrzeby, żeby, żeby budować poczucie własnej wartości, swoją autonomię w odniesieniu do innych.
A, tak.
Nie?
Mhm.
Czyli tak, żeby po prostu robić to, być ze sobą okej, być okej z innymi, ale na takich własnych potrzebach, nie, nie tyle na własnych warunkach, ale na własnych potrzebach. Nie? I to, co ty teraz powiedziałaś, piękne jest to ćwiczenie, bo ono z jednej strony coś pokazuje,
Mhm.
Budzi świadomość i, i w A T to jest bardzo ważne, że, że zaczynamy zmianę od świadomości, to znaczy jeśli nie ma świadomości, nie możemy zrobić kroku do przodu. Więc z jednej strony pokazuje świadomość, ale z drugiej strony moim zdaniem jest właśnie takim dobrym pierwszym krokiem, żeby w sobie coś zac- zacząć rozpychać. No bo, bo jeśli myśmy żyli kilkanaście lat, kilkadziesiąt lat w matrycy pewnych zakazów, przymusów takich, to może ta zmiana w nas się nie dokona w ciągu miesiąca, dwóch czy trzech miesięcy.
Mhm.
Będziemy potrzebowali więcej czasu, więc, yy, więc to, to, co ty też robisz na, na tych warsztatach, to, co teraz powiedziałaś, jest moim zdaniem super krokiem do tego, żeby się zacząć oswajać z tym, co się we mnie dzieje, kiedy ja daję sobie do czegoś prawo. Na przykład do w ogóle mówienia, nie?
Tak.
Za siebie, tak. Co jest, że jestem ważny, nie? Mhm.
Mówienia w swoim imieniu, natomiast <clears throat> gdybyśmy mogli się pobawić na chwilę słowami, to jeżeli ja jestem w zakazach i nakazach, czyli muszę i powinnam, to przejście do chcę może być za trudne, więc można po drodze zrobić mogę, czyli mogę być ważna dla siebie, zanim w ogóle przejdę do tego sformułowania, że chcę być ważna dla siebie.
Mhm. Mhm.
A, a, a zanim jeszcze w ogóle przejdę do lubię być ważna dla siebie, do tego, że właściwie to ja kocham być ważna i że to jest okej mieć potrzebę bycia ważnym.
Tak. Mhm. Mhm.
I to, co fajnie, że to pokazujesz jako proces, bo, bo, bo my naprawdę potrzebujemy czasu i czasami jak słucham niektórych trenerów, czy coachów, czy nawet psychoterapeutów, to to, że my byśmy chcieli też właśnie za szybko z kogoś wycisnąć to pragnienie życia, że jeśli to życie zostało zamrożone i zatrzymane, to na litość boską nie łammy lodu, tylko pozwólmy kawałeczek po kawałeczku się rozmrażać i może ja dzisiaj tylko powiem mogę, a jutro powiem chcę, a dopiero za pół roku powiem lubię.
Tak. Tak, być może dzisiaj ja trochę metaforycznie przyłożę sobie po prostu ciepłą dłoń do tego lodu, nie? I, i zobaczę, co się pod tą dłonią pojawi, a być może tam się pojawi już trochę lekko rozpuszczony ten lód, nie? Być może ja na, na samym początku powiem sobie, spróbuję zobaczyć, jak to jest, kiedy mówię do siebie, jestem ważny. Nie? Może najpierw spróbuję w ogóle coś na początku i się temu poprzyglądam, zanim zdecyduję, że w ogóle tak powiem jako formę jakąś oznajmującą. Nie? Tak, dla mnie ten proces jest bardzo ważny, bo on też pokazuje, że to jest okej, kiedy nie osiągam żadnego postępu bardzo szybko.
Mm. Szalenie porusza mnie to, co mówisz.
Mhm.
Ja podkreślę to, <clears throat> co mówię wielokrotnie. Ja uwielbiam twoją wrażliwość i, to, i metafory, których używasz. No, bardzo bym chciała się zatrzymać na tej dłoni, bo, bo to jest właśnie o tym, że a, przyłożyć dłoń do, do lodu, ale że tak naprawdę ta zmiana jest w moich rękach.
Mhm.
I że ja mogę czekać na czyjeś ciepłe dłonie, a mogę właśnie siebie otulić czułością i delikatnością i dać sobie chociażby to, że e, mam prawo do tego, żeby być zdrowa, mam prawo do tego, żeby być widziana i tak kawałek po kawałeczku, no właśnie, użyję mojej ulubionej metafory, no dotykać siebie z czułością, bo, bo to, co jest ważne, to wiesz, tak przychodzi mi do głowy jeszcze jedno, jedna rzecz z ubiegłego tygodnia, kiedy pracowałam z ludźmi nad tematem potrzeb i wybierania życia z punktu widzenia potrzeb, to to, co było dla nich najbardziej poruszające i wiele osób nawet się rozpłakało, bo poruszyło to w nich coś ważnego, że kiedy zapytałam, <clears throat> ile czasu dziennie dajesz sobie na sprzątanie i dbanie o swój dom, w którym mieszkasz, tak sobie pomyśl o tym.
Mhm.
I potem zaprosiłam ludzi, żeby pomyśleli, ok, a ile czasu dajesz dziennie swojemu ciału, czyli najważniejszemu domowi, w którym mieszkasz, w którym jesteś ty sam, sama. I to wywołało ogromne poruszenie, bo okazało się, że no proporcja jest no, nieprawdopodobnie rozrzucona. I to jest, że o tym, o czym my rozmawiamy i co analiza transakcyjna bardzo podkreśla, że tak bardzo pragniemy być widziani, a tak bardzo opuszczamy samych siebie.
No, super, że to powiedziałaś. W ogóle też się zatrzymam na to. Dziękuję Ci za ten znak rozpoznania. On też jest dla mnie bardzo ważny, ten znak rozpoznania o wrażliwości, więc bardzo Ci dziękuję. Ale też mnie bardzo porusza to, to co Ty powiedziałaś o tym czasie poświęcanym na, na siebie.
Mhm.
Bo, bo ja też mam takie poczucie, że my bardziej siebie obsługujemy, niż jesteśmy ze sobą w kontakcie.
Tak.
Tak? No nawet gdyby Państwo, gdybyśmy sobie mogli dzisiaj zadać takie pytanie do samego siebie, jak często i kiedy ostatnio my dotykaliśmy swojego ciała, poza tym, że umalowaliśmy twarz, umyliśmy tą twarz albo pocieraliśmy się gąbką pod, pod prysznicem, to ile razy myśmy robili to świadomie. A jest z czułością, a jest to synonim tego fundamentalnego, bezwarunkowego znaku rozpoznania, który który, na który czekamy w dzieciństwie.
Czułość.
Być może jeśli go tam nie było, to my chociaż w ten sposób możemy poczuć swoje ciało właśnie przez taki swój czuły i troskliwy dotyk, nie?
Mhm.
Takie rozpoznanie granic swojego ciała, tego, tego jakie ono jest, jakie my jest, jacy, jacy my jesteśmy w tym ciele. Mhm.
To jest jeden z ważniejszych elementów, nie powiedziałabym, <clears throat> że najważniejszy, bo nie chcę stopniować, ale jeden z ważniejszych elementów budowania poczucia własnej wartości, czyli szacunek do własnego ciała, do własnego domu, którym jestem, bo to jest o tym, że nadaje wartość. My mamy bardzo tak dużo zamieszania związanego z ciałem, nie? Że ono jest powodem do wstydu, że to jakoś tam trzeba ukrywać, że to, no, różne historie są z tym związane. Natomiast warto, żebyśmy zauważyli, że ja wychodzę i wracam z, te, z tego miejsca, w którym warto, żebyśmy się czuli bezpiecznie. I teraz jeżeli ja widzę swoje ciało jako bezpieczny dom, który zasługuje na szacunek, w którym warto czuć się dobrze, to ja już mam w ogóle punkt wyjścia do świata, bo ja zapraszam do, <laughs> do czegoś, co jest wartościowe, co jest zadbane, co jest widziane.
Mhm. Mhm. Tak, i jeśli ja to uznam, jeśli zacznę się do tego przyzwyczajać, to jest bardzo duża szansa, że ja też od świata dla siebie będę no, czerpał i brał to, na co zasługuję, bo dopóki tego nie ma, to też, to też ja sobie nie daję prawa do tego, żeby no, cieszyć się tym dobrem, który daje świat, dlatego że uznaję, że ja na to nie zasługuję. No to jest trochę, trochę metaforycznie, ja nie będę wręczał prezentów komuś, kogo uznaję za, za mało ważnego albo takiego nieistniejącego, albo daję sobie takie trochę cmentarne te kwiaty, prawda?
Tak.
Natomiast to, co ty mówisz, takie doświadczenie, przyzwalanie, rozpychanie w sobie tej zgody na to, no otwiera też mnie na, otwiera mnie też na to, co, co ja od innych dostaję, a, ale już potrafię się w tym osadzić, już potrafię to przyjąć do siebie. Więc no, potrafię też z tego świata brać dla siebie to, czego rzeczywiście potrzebuję. Mhm.
Tak, tylko że żeby to zrobić, zaczynam od siebie. To jest to, co budzi sporo kontrowersji, czyli mm, kiedy ja pracuję z potrzebami, z ludźmi, to uważam, że potrzeba akceptacji, czyli tego, co jest związane z poczuciem własnej wartości, a w analizie transakcyjnej bycia okej, to jest coś, co najpierw muszę dać sobie sama.
Bo jeżeli będę tego oczekiwać od świata, to to jest to, co powiedziałeś. Jak nie mam tego w sobie, to choćby mnie obdarowano diamentami, to ja powiem, że ktoś się pomylił, albo że to nie dla mnie, albo że będę je nosić, uwaga, na specjalną okazję.
Mhm. Mhm.
I, yy, i będzie to dla mnie bulwersujące, że ktoś może nosić brylanty albo jedwabie um, na co dzień. I to, co jest ważne, to to, że odpowiedzialność za innych zaczyna się od odpowiedzialności za siebie.
Mhm.
Czyli jeżeli to, to jest to, co bardzo pięknie pokazuje analiza transakcyjna, żebym ja mogła powiedzieć, że ty jesteś okej, to ja potrzebuję to poczucie bycia okej zbudować w sobie. Bo wtedy ja nie mam lęku przed tobą, ja nie mam lęku przed oceną. Ja wiem, że moja godność osobista spotyka się z twoją godnością osobistą i możemy się tylko ubogacić.
Tak, nie ma, nie ma w tym przekonaniu niczego zagrażającego dla mnie. Jeśli ja uznam, że ty jesteś okej, ja, i ja, ja też mogę być okej. To jest taka pozycja rzeczywiście wygrywająca, moglibyśmy powiedzieć, tworząca taką, taką wygraną. I, i też tak jak mówisz, że analiza transakcyjna mówi o odpowiedzialności za siebie.
Tak.
To jest, to jest z jednej strony trudne, ale znowu z drugiej strony powiem, że bardzo uwalniające, ponieważ wszystkie zasoby są we mnie.
Tak.
W tym sensie, że, że ja mogę oczywiście potrzebować pomocy w tym, żeby je wydobyć. Czasami trzeba, warto skorzystać z jakiejś formy terapii, tak, żeby do tego dojść. Natomiast dla mnie uwalniające jest to, że rzeczywiście ja się nie muszę koncentrować na całej reszcie innych ludzi, albo nie muszę się koncentrować nad tym, jak rzeczywiście to dzieciństwo moje wyglądało, tak, że ja dostałem to jakby w spadku. Tylko dziś mogę uznać, że ja mam w tej chwili wszystkie potrzebne zasoby do tego, żeby to zacząć zmieniać. Zacząć. Ja nie muszę tego zrobić natychmiast i też mogę wybierać to, co będę zmieniał.
Mhm. Podoba mi się.
W związku z tym ja też tak się od razu zatrzymam, bo aż mnie ciśnie, żeby to powiedzieć, jako taki dobry, dobry krok do dalszego procesu, to moim zdaniem jest, warto jest, okej, ja już rozumiem źródła tych ograniczeń, więc dla mnie kolejnym krokiem jest to, żeby spróbować w sobie rozepchnąć gotowość do wybaczenia.
Okej.
Do, do, dwu, do wybaczenia dwóch rzeczy. Po pierwsze, do wybaczenia sobie, no bo po prostu nie miałem innych zasobów i to była dla mnie jedyna strategia przetrwania, żeby taką decyzję wtedy podjąć. Więc sobie wybaczam, bo nie mogłem inaczej. I wybaczam tym opiekunom, ponieważ oni też nie mieli innych zasobów do tego, żeby inaczej funkcjonować. I, i ja, ja rozumiem, że też proces wybaczania nie musi być niczym łatwym i też może być procesem, Um, ale warto moim zdaniem od tego rozpocząć.
Hmm. Nie umówiliśmy się, ale mówisz dokładnie to, co bym chciała powiedzieć. Natomiast zatrzymam się znowu na grze słownej, którą ty zacząłeś.
Mhm.
Wygrać poczucie własnej wartości. To ja bym powiedziała, że żeby wygrać poczucie własnej wartości, warto zacząć wybierać życie. Tak?
Mhm.
Czyli, że to wszystko jest w strefie moich wyborów i że jeżeli ja wybiorę, że wybaczam, jeżeli ja wybiorę, że chcę inaczej, jeżeli ja wybiorę te przyzwolenia, które będą, lubię też to twoje sformułowanie, pomagały mi właśnie rozpychać przestrzeń mojej wolności. To jest to, co robimy na warsztatach pracy z ciałem, że sprawdzamy, jaka jest przestrzeń mnie, ile ja tego mam. I nagle się okazuje, że ludzie mają bardzo mało, bo są tacy skondensowani, tacy pospinani, bo, bo nigdy nie, no właśnie się nie rozpychali, ale to rozpychanie nie jest niczym złym, jest tylko tworzeniem miejsca na ja, do którego ja w wolności mogę zaprosić twoje ty. I to wygrać poczucie własnej wartości oznacza, że idziemy do takiej postawy, że inny oznacza tylko inny. Nie? Że to, co jest ważne w tym wygrywaniu poczucia własnej wartości, to to, że yy, kurczę, że my mamy dużo radości z przebywania ze sobą, bo to jest łatwe.
Mhm.
No, jak się jest w sklepie jubilera i leżą piękne kamienie, to to jest łatwe być, bo nikt się nie porównuje i nikt nie, nie jest gorszy ani lepszy.
Mhm.
Chciałabym, żebyśmy przeczytali te przyzwolenia, mm, jeśli pozwolisz, bo to jest ważne.
Mhm. Tak,
Mhm.
ich jest też dwanaście, tak jak jest dwanaście zakazów. Ja rozumiem, że masz je gdzieś wyświetlone, tak?
Mam je wyświetlone, chętnie je przeczytam.
Super. Mhm.
I chciałabym je przeczytać z pozycji ja, bo to jest ważne, żebyście Państwo też je sobie potem w ten sposób czytali.
Mhm.
One będą oczywiście pod filmem. Zapraszam do tego, żeby zacząć wybierać te, które, którym jest Wam najbliżej, ale to, co jest ważne, to to, żeby zacząć je zapisywać w głowie. Nawet jeśli zatem na początku nie pójdą żadne działania, to żeby one zaczęły się osadzać w głowie, bo z punktu widzenia neurobiologicznego ważne jest, żebyśmy umieli i chcieli robić sobie nowy zapis. Więc co to są te przyzwolenia? Mogę istnieć, mogę być sobą, mogę być dzieckiem, mogę też dorosnąć, może mi się udać, mogę robić i działać na rzecz siebie, mogę być ważna także dla siebie, mogę mieć swoje miejsce, czyli mogę przynależeć, mogę być blisko, zarówno fizycznie, jak i psychicznie, jak i emocjonalnie, mogę być zdrowa, mogę myśleć i mogę czuć.
Tak, i mogę to robić w całym jakby spektrum tego przyzwolenia, to znaczy na tyle, na ile uznaję, że jest mi to potrzebne. Tak? To też jest istotne w przyzwoleniu, że, no, że właśnie daje taki, ta, ta, taką, taką możliwość wybierania, na ile tak, mogę.
Tak. Na ile dzisiaj?
Mhm. Na ile dzisiaj, tak.
Na ile dzisiaj?
Mhm.
Że tym się różni a wybieranie, że już nikt mi nie może nic nakazać ani zakazać, a tylko że ja wybieram, ile, ile dzisiaj mam na to miejsca i z tym kawałkiem jestem.
Mhm.
Więc podsumowując, żeby wygrać poczucie własnej wartości, warto wybrać to, że chce się żyć.
Tak. Tak, to wtedy daje poczucie też takiej odzyskiwania autonomii i wpływu na to, co, co się dzieje, co, co mam w rękach, tak? W rękach mam swoje życie.
Tak. I mogę być sobą na miarę siebie. Dziękuję, Zbyszku.
Dziękuję, Agnieszka.